Jeszcze kilkanaście lat temu w ten sposób bawiono się na każdym podwórku. Drugi dzień gry miejskiej był okazją, żeby takie zabawy poznać lub, jak Sławomir Gała, odkryć je na nowo.
Kilka sytuacji mi się przypomniało z lat właśnie takich młodszych, gdzie razem z dziewczynami graliśmy, między innymi w gumę.
I to właśnie ona cieszyła się w sobotę największą popularnością.
Dawno zapomniana gra, teraz nie widzę, żeby ktoś na osiedlach skakał, tak jak my kiedyś te wyliczanki przypomnieliśmy sobie wierszyki, które kiedyś jako dzieci śpiewaliśmy podczas skakania.
Wykazać skocznością trzeba było się również w innych konkurencjach. Konkurencjach przygotowanych tak, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Chcieliśmy, żeby gra była skierowana do jak największej ilości uczestników, czyli żeby można było zagrać w prawdziwą grę, która polega na rozwiązywaniu zagadek, żeby był dzień sportowy.
Podczas którego stadion lekkoatletyczny przy Alei Mireckiego został podzielony na 6 sekcji.
Wasza bula jest bliżej, nasza jest dalej.
Na razie we wszystkich, które są dostępne. Było serso, był krokiet tutaj, minigolf, zabawy zręcznościowe, tutaj bule. Najwięcej emocji to chyba minigolf. Trudno jest tą piłeczkę trafić dla amatora.
Do krokieta zawodowo podszedł Grzegorz Dragon, który aby pograć w Sosnowcu przyjechał aż z Gliwic.
Bardzo się cieszę ze zwycięstwa. Warunki trudne, ale się da. Fajnie, bardzo ładna gra, bardzo przyjemna.
Ale jednocześnie wymagająca od zawodnika precyzji i koncentracji.
Patrz, prawie. Ja nie trafiłem.
Bo mimo prostych zasad przebicie takiej piłeczki przez kilka małych bramek nie jest wcale łatwe.
Gra polega na tym, żeby dojść od jednego drewnianego słupka do drugiego drewnianego słupka, które są ustawione na dwóch końcach pola gry. Pole gry ma długość 20 kroków, więc na każdym podwórku, w każdym miejscu można takie pole sobie wyznaczyć.
Wyznaczony jest już za to dalszy program gry miejskiej. Po sportowych zmaganiach teraz przed uczestnikami kolejne wyzwania, w których wykazać będzie się trzeba nie tylko sprawnością fizyczną.
Teraz mogą Państwo, że tak powiem, się atakować.